Siema, z tej strony Tritsus, witam was w kolejnym odcinku na hali. Dzisiaj będziemy kontynuować naszą serię z TikTokami. Ostatnio robiliśmy najśmieszniejsze TikToki, a teraz kto zrobi najstraszniejszego TikToka, ten wygrywa. Więc gramy w papier, kamień, nożyce. Od kogo zaczynamy? Każdy robi po jednym TikToku, a będą dwie rundy. Oceniać nas będzie straszne jury, o czym przekonacie się za chwilę. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Ha, ha!
O nie, Łukasz pierwszy.
Trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery.
Trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery. Dobra, ja drugi. A tak w ogóle, zanim przejdziemy już do TikToków, to zobaczmy, czy musicie zostawić w tym odcinku łapkę w górę, czy też subskrypcję. Uwaga, zakręćmy. I... Łapka! A teraz ile łapek w górę musi tutaj być dwadzieścia cztery godziny? Uwaga! Eee, Okej, musicie zostawić jedną łapkę w górę w dwadzieścia cztery godziny, to nagramy kolejny odcinek z tej serii.
Mój pierwszy TikTok polega na tym, że wykorzystamy ramkę, której zapomniałem, zaraz ją przyniosę. I mam taką oto ramkę, więc postawimy tutaj postać za zasłoną, która będzie udawała, że jest w galerii. Będzie przykryta o tutaj i na górze i my będziemy jako zwiedzający w tej galerii i nie skapniemy się, że ona jest tak naprawdę żywa, a nie namalowana. Zobaczymy, jak wy ocenicie tego TikToka. O tak? O, dokładnie tak trzymaj. Tu przykryjemy cię z drugiej strony. Tu złączymy to razem zaraz taśmą i będzie wyglądał w ten sposób. O tak. Ludzie będą myśleć, że to obraz! Witam was serdecznie, grupo w Muzeum Figur Woskowych.
Wow, ale czemu on tak wygląda realistycznie?
Ponieważ dokładamy wszelkich starań, aby wyglądały one jak najbardziej realistycznie.
Eee, to beznadziejne to jest.
Mój TikTok nie dość, że nie wymaga żadnych strasznych postaci, to dodatkowo i tak i tak będzie najbardziej przerażający ze wszystkich. Potrzebujemy do niego tylko i wyłącznie takiej oto łapy. A o czym będzie opowiadał? O tym przekonacie się za chwilkę. Jak zapewne wiecie z poprzednich odcinków, tutaj mamy taką oto dziurę. E, I chcę zrobić taką legendę dotyczącą hali, że zawsze jak się coś kładzie obok tej dziury, to nie wiadomo, co jest za nią i za każdym razem ta rzecz znika. Na końcu TikToka po prostu e, uchwycimy na kamerze, że za każdym razem rzeczy zabierała ta łapa. Na naszej hali zauważyłem coś dziwnego. Tutaj jest zwykła ściana, ale jest ona zabita dyktą, więc musimy ją teraz wyrwać. O! Jakaś dziura. Nie zamierzam tu wchodzić, więc e, zamierzam po prostu coś zostawić i zobaczyć, czy gdy tu wrócę, dalej będzie ta rzecz. To teraz zgaśmy światło i zobaczmy, co się stanie.
Jak widzicie, tutaj mam telefon Łukasza. Zostawił on go tutaj i pewnie się po niego za chwilę wróci. A ja przygotowałem dla niego niespodziankę. Schowam ten telefon za zasłonę i kiedy po prostu wróci tutaj na halę, szukając tego telefonu, ja go wystraszę za kurtynę. Tutaj mam telefon Łukasza i chcę mu zrobić psikusa. Schowam ten telefon tutaj na półce, zadzwonię do niego i wtedy, kiedy wejdzie szukać go, zadzwonię do niego i go wystraszę.
Nice.
Dobra, chowam się za kurtynę.
Kurde, gdzie jest mój telefon, chłopaki? O, jest tu! O!
Witam serdecznie, szanowne jury oraz was widzowie. Teraz zaprezentuję naszym trzem strasznym postaciom, e, jak wyszedł mi TikTok i mam nadzieję, że spotkam się z przychylną opinią. Uwaga, oto jest mój TikTok. Na naszej hali zauważyłem coś dziwnego. Tutaj jest zwykła ściana, ale jest ona zawita dyktą, więc musimy ją teraz wyrwać. Jakaś dziura. Nie zamierzam tu wchodzić, więc e, zamierzam po prostu coś zostawić i zobaczyć, czy gdy tu wrócę, dalej będzie ta rzecz. To teraz zgaśmy światło i zobaczmy, co się stanie. Proszę o oceny i dziękuję z góry za dobre noty.
Panowie, teraz przedstawię wam swojego TikToka, ponieważ uważam, że naprawdę jest bardzo dobry. Zobaczcie. Witam was serdecznie, grupo w Muzeum Figur Woskowych.
Wow, ale czemu on tak wygląda realistycznie?
Ponieważ dokładamy wszelkich starań, aby wyglądały one jak najbardziej realistycznie.
Eee, to beznadziejne to jest.
O! Matko jedyna, ale to było straszne! Przepraszam, że musieliście się najeść tyle stresu, ale ocencie, ocencie.
Dobra, idę do jury z moim TikTokiem. Uwaga! Patrzcie, wy potwory. Tutaj mam telefon Łukasza i chcę mu zrobić psikusa. Schowam ten telefon tutaj na półce, zadzwonię do niego i wtedy, kiedy wejdzie szukać go, zadzwonię do niego i go wystraszę. Dobra, chowam się za kurtyną.
Kurde, gdzie jest mój telefon, chłopaki? O, jest tu!
Ej, to fajnie, że tak zareagowałeś. Pokażcie oceny.
Więc widzieliście, jak oceniło nas jury. Ja miałem dziesięć punktów, wy chłopaki?
Dziewięć.
Osiem.
O kurde, czyli wszyscy byliśmy naprawdę bardzo blisko. E, zgadzacie się z tymi wynikami w sumie?
Powiedział zwycięzca, że byliśmy bardzo blisko, no.
No, no wiecie, no e, byliśmy blisko, ale ja byłem trochę bliżej po prostu, chłopaki.
Nie zgadzam się.
Opinię zostawiam widzom.
Ja się zgadzam, moja scenka była najbardziej rozbudowana, najwięcej się tam działo i miała taką trochę fabułę nawet.
W sumie tutaj na moim była taka nuta grozy, chwilę takiego, wiesz, zastanowienia się, czy tamten obraz żyje, czy on jest namalowany. Okej, zgadzam się z oceną, zgadzam się, zgadzam.
No, e, Maćka, TikTok był niezły, ale, ale był to prank, to nie było, szczerze mówiąc, do końca coś strasznego,
<laughs> Ale Maciek się nie zgadza.
Nie no, jak nie było strasznego?
nie?
Wystraszyłem go, no był...
No to było wystraszenie, ale to było sprankowanie, stary, a nie było tam nic strasznego jakby, wiesz, dziwnego. O czym myślisz w nocy, stary,
Paranormalnego.
Widzowie, powiedzcie, czy to było straszne.
gdy zasypiasz? Nie, to nie było straszne, to co w tym było strasznego?
Powiedzcie.
Dobra, to co, przechodzimy do kolejnej rundy i zobaczmy, jakiego TikToka zrobi tym razem Łukasz.
Dzisiaj przy użyciu mojego asystenta Macieja, proszę uprzejmie załóż tą maskę.
Na łeb. Zrobimy mega straszny film, żebyście się przerazili, dlatego że zgasimy wszystkie światła i pufa będzie lewitowała i ona z niej wyskoczy. Mam nadzieję, że będzie strasznie. Ogólnie na całej hali będzie ciemno, więc musimy zgasić światło, zamontować leda, włączyć latarkę i powoli, powoli, żeby to nabierało atmosfery. Właśnie przyszedłem na halę, ale mieliśmy jakieś włamanie. Ej, coś tam się rusza. Co jest? Ej, serio, ktoś się pierwszy raz włamał na halę. Czemu to się rusza? Halo! Ej, to się serio rusza. I dodatkowo muchy wszędzie latają. Co to jest? Halo? Mój TikTok jest teraz kompletny.
Mój TikTok tym razem będzie bazował na trendach. Otóż jest coś takiego, że przyklejacie materac, który jest postawiony pionowo, znaczy kładziecie materac, który jest postawiony pionowo, następnie przyklejacie do niego poduszkę i bierzecie sobie kołdrę. Efekt ma być taki, że w momencie, gdy się tutaj oprę, to będę sobie spał i nagle zacznę lewitować i to może będzie straszne. Nie wiem, zobaczymy. Zajebiste, w sensie stary, wyszło sto razy lepiej niż sobie wyobrażałem tego TikToka, wiesz?
No.
Teraz dajmy coś scary. To jest to, to jest to, ludzie.
Dobra.
Ale siadło! Dobra, jest idealnie. Od razu publikuję, każdy, kto mnie obserwuje na TikToku, mógł to zobaczyć wcześniej, zanim ten film w ogóle był na YouTubie, a reszta może teraz zaobserwować. Jest Tritsus się nazywam na TikToku, tutaj się wyświetla.
Mój TikTok polega na tym, aby udokumentować paranormalne zjawiska na hali. Najpierw ruszające się krzesło. Stało tutaj i się poruszyło. Kolejne zjawisko paranormalne to gaszące i zapalające się światło. Dobra, Łukasz, trzymaj linkę.
I co mam zrobić?
Musisz schować się za zasłoną.
Dobra.
Osoba, która będzie kamerować TikToka, czyli to właśnie ja. Eee, I w momencie, kiedy po prostu ja zacznę nagrywać, ty musisz to po prostu pociągnąć kilka razy.
Test!
No nie aż tak bardzo.
Hello. Moje kochane, straszne jury! Chciałbym wam pokazać niesamowicie strasznego TikToka, tylko uwaga, bo spadniecie z krzeseł. Mieliśmy włamanie na halę. Straszne postacie.
Ale mieliśmy jakieś włamanie. Dlatego, że
Przerażające włamanie. Jest światło jedno zapalone, które miało być zgaszone. Co jest? Ej, serio, zobaczcie. Ej, coś tam się rusza. Co jest? Ej, serio, ktoś się pierwszy raz włamał na halę.
Czemu to się rusza? Halo? Ej, to się serio rusza. I dodatkowo muchy wszędzie latają. Co to jest? Halo? Matko jedyna. Nie, nie, ja muszę stąd wyjść. Ocencie, ale to było tak straszne, że muszę stąd wyjść.
Jako że szanuję wasz czas, to nie zajmę wam go dużo. To jest mój kolejny TikTok. Patrzcie. Nie wiem, jak to jest nawet możliwe, szczerze mówiąc. Naprawdę dziwne. Naprawdę było to bardzo dziwne zdarzenie. <gasps> Dziękuję! Wow! Uwielbiam was!
Dobra, potwory, przygotujcie się, potwory! Idę, nadchodzę do was! Uwaga, mam dla was najstraszniejszy film. Takich rzeczy nie widzieliście. To się właśnie dzieje tutaj. Myślicie, że to wy jesteście straszni, a są tu rzeczy o wiele bardziej straszne niż wy. Dziękuję. Czekam na ocenę. Uuu. No, jedenaście. Dziękuję.
Panowie, gdyby nie ten straszny clown, to miałbym w końcu max punktów, a tak to miałem czternaście. Wam jak poszło?
Dobrze, mam drugie miejsce.
E, skąd wiesz?
Dlatego, że policzyłem punkty z pierwszej rundy i w drugiej.
Okej, a ile dostałeś punktów?
W pierwszej dziewięć, w drugiej jedenaście. Mam dwadzieścia punktów.
Okej, ty?
Ja w pierwszej osiem, a w drugiej jedenaście.
Ja w pierwszej dostałem dziesięć, czyli mam dwadzieścia cztery punkty łącznie.
Czyli wygrałeś.
No ja, panowie, zgadzam się e, niesłychanie po prostu z e, opinią strasznego jury. Napiszcie wy, widzowie, czy zgadzacie się także z jury, a także napiszcie w komentarzu, jaka ma być kolejna edycja naszej serii z TikTokami. I widzimy się już jutro. To na tyle. Na razie. Trz.